Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony RivolGaming. Witam was w, jakby to powiedzieć, nowej serii Zagrajmy w Terrarię. Przyznam, że pierwszy, no może drugi raz, albo... No, drugi raz gram w tą grę. Nic o niej nie wiem. Może ja to przyspieszę, żeby nie zanudzać was i zaraz się widzimy. <clears throat> No okej. Witam się już z wami. Przed World, Small, no może nie small, medium damy. RivolGaming World. No i tworzymy nowy świat. Pobawię się słoneczkiem. Dżungla. Wow. Jeżeli będę robił cięcia, to z powodu tego, że na przykład mama weszła, czy coś w tym stylu. No. To tak. Lecimy. Trochę długo się generuje. No, już. Wchodzimy. Wow. To mi to się chodzi. A. Siekierka trójka. Lubię tą muzykę. A, spacją się skacze. Fajnie. Nawet nie wiem, jak się tutaj coś stawia. Tyle powiem. Ale ja fajnie wyglądam. Jestem ciekaw, czy można zmienić skin. O tu, Bunny, królik. Mamy kilof?
To ogólnie fajna giera. To w ogóle tutaj łopata? Czy to się... A, to chyba... No, kilofem się rozwala. A weźmy sobie jeszcze troszeczkę drewna. Którym to się otwiera ekwipunek. A, escape. <laughs> Ha, fajnie. Lewy. A, fajnie. Lewym się wstawia, dobra. Rozumiem. Zaraz to przerobić na deskę, chociaż to nie trzeba. Chodź, króliczku, muszę cię zabić niestety. Bo w dupę ci wsadziłem mieczyk. Sobie po prostu dodamy troszeczkę cobblestone'a. Jestem ciekaw, czy można tu workbench robić. Crafting table. Jak w Minecrafcie. Nie znam się na tym. Jeżeli ktoś się zna na tym, to niech po prostu napisze w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy, co można zrobić. Workbench. Ej, jednego chciałem. Dziewiątka. I co teraz? Halo? A, okej. Można łuk zrobić. Kevin jakiś, nie znam go. Hammer, sword, wow, fajne. F się w górę daje. Drzwi, o, zróbmy sobie jedne drzwi. To wystarczyć. A jak się robiło te... No kurde. Podobno, tyle wiem, że ze slime'ów się robi te... Jak one? Pochodnie. Pochodnie. Mister Pochodnie. Jest. Miałem rację. Strzały. Chwila cień dajcie. <clears throat> Tak jak mówiłem, mama wbiła. Tutaj zrobiłem piecyk, ale nic więcej. Trzeba troszeczkę jeszcze trochę drewna pozbierać. Piecyk i pochodnie. Pochodnie. I czekajcie, co jeszcze? Krzesło i strzały. Jak to się zbiera? Ej. Czy to... Cześć Kevin, też cię lubię. Crafting. Aha.
Kogo? Dajcie mnie drewna troszeczkę. Nie znam się na tej grze. Nic. Ale myślę, że tutaj zrobimy domek. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Dwójeczka. Dirt. Trzeba wyrównać to. Ciekawe, czy to tak... A nie, nie może tak. Ale fajnie. Dajcie mnie dirta. Dirt. 8. Ale fajnie. Chociaż nie, czekajcie. Drzewa przeszkadza. Haha, slajma zabiliśmy. Wow. Gościu, zostaw mnie. Dwóch na mnie? Dwóch na mnie, tak? Dawaj. Come on. O Jezu, 58 HP. Łuk. Ała. Nie chcę się nim bawić. Ja ich nie lubię. Wybaczcie, że mam katar. Głupia alergia. Ale mnie nos swędziło. Kevin idzie. Dobra. Drewno. Myślę, że taki dom na razie nam starczy. Myślę, że coś takiego. Nasza nora. Juhu! Workbench. Workbench, workbench. Chwila. To będzie kopalnia, to tyle wiem. To trzeba rozwalić. Pamiętam na 2 albo na 3. Na 3. Dajcie mnie drzwi. Dirt. Dirt. Aha. Chwila. Workbench postawimy gdzieś tutaj, nie będzie. Wow, można przechodzić przez niego, nawet nie wiedziałem. Zróbmy sobie drzwi. Jestem ciekaw, czy można jakieś mocniejsze narzędzie zrobić. Na pewno można, bo mnie kolega kiedyś pokazywał. Ale czy nie pokazywał, tylko mi pokazywał, że ma jakieś mocniejsze tam. Na cheatach. O, już noc się robi. Ach, słoneczko. Ach, <laughs> nie działa. Ach, da. Co by tu jeszcze można zrobić? O, krzesełko. A nie, mam krzesełko.
Nie tak, ej. Musiałem psiknąć. No nie tak, gościu. Co ty masz zeza? Dobra. Workbench się rozwalił. Wow. Dobra, starczy. Pochodnie. Gdzie są pochodnie? Pochodnie? Trzeba znowu zrobić? Ojej. 24. Ale fajny motyw. No, kładź się. Chwilę, jeszcze tu się postawi jedno. <clears throat> Dobra. I tu się postawi tak. Da radę? Na dachu? Zmienimy może podłogę. No chodź, chodź, chodź. O, pozwalam ci. No, zrobimy sobie podłogę zrobimy sobie drewnianą. Tak. Dobra. Jak to się robiło? Nie. Tak? Nie znam się na tej grze. Już to już raz to powtarzam. Dajcie mi trochę już. O. Gdzie? Gdzie to jest? A to jest krzesełko. Dobra. Crafting table.
I z tego ja poproszę troszeczkę, nie to, o to. 8 starczy? A nie starczy, że ktoś chce dostać, tylko czy starczy, że 8? Nie starczy. O, no to się miło. Ja tak myślę, że to będzie na dzisiaj tyle. Jeżeli się spodobało, to oczywiście łapka w górę. To mnie bardzo motywuje. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i trzymajcie się. Cześć!